Dzień dobry, witam Was, piątek, koniec tygodnia. Ja już troszkę zmęczony, widać po mnie, zwłaszcza po oczach. No ten tydzień był naprawdę bardzo intensywny, bardzo, bardzo często zrywałem tutaj późne wieczory i nocki, jeżeli chodzi o samochody. Zresztą nie pierwszy, nie ostatni, zeszły tydzień też wcale nie był dużo lżejszy, ale ja dzisiaj nie o tym. Stoję przed ostatnią realizacją, którą dzisiaj wykonywałem. Jesteśmy po godzinie 16, samochód finalnie mam już wystrojony. Przede mną stoi, a dokładnie co stoi, już pokażę. Przede mną stoi Volkswagen Sharan z 2016 roku. Mamy tutaj dwulitrowego diesla o seryjnej mocy 150 koni oraz manualną skrzynię biegów z napędem na przednią oś i samochód przyjechał do mnie na modyfikację, a dokładnie na poprawę tego, co tutaj w tym samochodzie jest, ponieważ w tym Sharanie została już wykonana inna modyfikacja, która została po prostu wgrana. Samochód nie został w żaden sposób zmierzony, zweryfikowany. Wyłączony również tutaj został zawór recyrkulizacji spalin. No i co? Właściciel zaczął szukać, co się dzieje z tym samochodem. Umówił się do nas na wizytę, wjechałem na hamownię, zmierzyłem auto i ja już wiedziałem, co będzie, bo przed wjazdem na hamownię pojechałem się tym samochodem przejechać na drogę i widziałem, co się dzieje. Widziałem, że samochód w ogóle nie ma dołu, widziałem, że on w ogóle nie ciągnie środkiem, nie ciągnie górą i byłem pewny, że serii to tutaj na pewno nie będzie. Ku moim zdziwieniu wyszedł dużo mniej niż myślałem, a dokładnie ile to już pokażę, przerzucę znowu na przednią kamerę. Tak, taki oto wynik się ukazał w 150-konnym aucie po wykonanym chip tuningu, bez zweryfikowania tego, co jest w samochodzie. Po przywróceniu oryginału wskoczyły jego normalne, nominalne wartości i zobaczcie sobie w ogóle na przebieg charakterystyki pracy silnika, jeżeli chodzi o moment i o moc. Ta czerwona kreska to jest linia mocy, tak samo ta przerywana. Niebieska kreska to jest linia momentu obrotowego. I teraz zobaczcie, na tym samochód przyjechał, a to jest przebieg oryginalnego oprogramowania wyprodukowanego przez Volkswagena. Natomiast to jest przebieg momentu obrotowego i zobaczcie, ten samochód w ogóle nie miał dołu. Tutaj mamy początek pomiaru 1500 obrotów. Także no, fatalnie ten samochód wyszedł. Ja już, tak jak wspomniałem, jestem po modyfikacji. Finalnie uzyskałem z tego silnika 183 konie i 384 Nm. Bardzo bezpieczny i zachowawczy wynik. Względem seryjnej mocy tak to się tutaj nam prezentuje. Także różnica naprawdę spora. Już od samego dołu, praktycznie od 1600 obrotów mamy bardzo wyraźny wzrost mocy i momentu. Górę, której zawsze brakowało w Sharanach w okolicach 3,5 tysiąca obrotów. Natomiast do podglądu macie tutaj jeszcze oprogramowanie, które tutaj było zaimplementowane przez kogoś innego. Zobaczcie, no, różnica, jeżeli chodzi o kontrast, jest bardzo duża.
I dlaczego nagrywam taką realizację? Ja mam dużo w ciągu roku takich samochodów, natomiast chciałem Wam tylko powiedzieć, weryfikujcie sobie, do kogo oddajecie swoje samochody. Czy to są ludzie, którzy zajmują się profesjonalnie chip tuningiem, profesjonalnie modyfikacjami, czy robią te swoje modyfikacje u siebie na miejscu, czy robią logi, czy robią pomiar parametrów pod obciążeniem, tak? Czy mają hamownię, czy otwierają sterowniki, choć dzisiaj się tego już raczej nie spotyka, ponieważ sprzęt na to pozwala, aby robić nawet te nowe samochody po złączu diagnostycznym, tak? Niektóre są sytuacje, gdzie faktycznie rozwiązania nie pozwalają na pracę po OBD w przypadku nawet nowych samochodów, ale to już jest naprawdę ułamek tego. Natomiast weryfikujcie sobie te warsztaty, do których oddajecie samochody, bo później jest taka sytuacja jak tutaj. Tu wcale nie miało być tanio, tu miało być dobrze, ale finalnie wychodzi na to, że klient dwa razy zapłaci za tuning, tak? Został obciążony kosztami z jednej strony i dzisiaj zapłaci za poprawę i poprawne wystrojenie tego samochodu u mnie, tak? Chciał dobrze, niekoniecznie chciał tanio, ale wyszło naprawdę bardzo słabo. Dlatego pokazuję Wam taką realizację, żeby uświadomić Wam, że po prostu zrobienie samochodu to nie jest wrzucenie czegoś na gotowo. Oczywiście dużo jest takich sytuacji, że chłopaki robią takie rzeczy, te auta są w ogóle niemierzone, tylko tak to później wychodzi, że 7 na 10 samochodów siądzie i jeździ, jest ok, no bo mi zrobił, jest tanio i działa, tak? Natomiast z tymi trzema są takie problemy, że tak jak tu na przykład jest poniżej serii, albo dziura w tłoku, albo problem z DPF-em, albo zatkany DPF, albo kopcący samochód. Także tego jest naprawdę dużo. Auta trzeba mierzyć, trzeba weryfikować. Po to ktoś stworzył hamownię, po to ktoś wyprodukował urządzenie pomiarowe, żeby z niego korzystać. I tak powinien wyglądać profesjonalny tuning. Auto powinno zostać zmierzone, jeżeli chodzi o seryjną moc, powinien zostać zrobiony pakiet logowań, jeżeli chodzi o seryjną moc i każda modyfikacja, każda zmiana programowa powinna zostać zmierzona i to nie raz, a dwa, trzy razy, aby termicznie zmęczyć samochód, żeby zobaczyć, jak on reaguje pod obciążeniem, tak? Ponieważ samochód można zmierzyć z małym obciążeniem, jak i z dużym obciążeniem. Zawsze się staram to uśredniać i raczej przyjąć ten gorszy scenariusz na hamowni, ponieważ nigdy nie wiemy, czy będziesz miał samochód obciążony pasażerami, coś w bagażniku, boks na dachu, a może będziesz ciągnął łódkę pod górkę, tak? Więc staram się zawsze te samochody termicznie zmęczyć na hamowni, aby zasymulować taki duży wysiłek. Dlatego nie zawsze maksymalny wynik na hamowni jest dobry i przede wszystkim bezpieczny. Jestem zwolennikiem tego, że lepiej zrobić trochę konia mniej, trochę momentu mniej, a bezpiecznie, a różnica i tak będzie spora. Tyle ode mnie. Spokojnego weekendu. Cześć.